Vlogmas dzień Witamy Was z 1 grudnia.
Pierwszy.
<laughs> Kto ma widzę ten napis? Wczoraj już zrobiłam dom, pewnie widzieliście w Vlogmasie 0. Mamy serweteczki, <laughs> Kamanek, jak Ci się podoba dekoracja. I majonez.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Wiesz, że nasi znajomi będą to oglądać.
No i dobrze. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Kamanek zrobił śniadanko. Szybko zabieramy się za jedzenie, bo potem jedziemy speedem na siłownię.
Na bakiernię.
Właśnie wróciliśmy od cioci z obiadu, byliśmy na siłowni, tam na siłowni coś tam wam nagrywałam. Cioci, gdzie było przemiło. Zazwyczaj niedziele tak wyglądają, że jesteśmy gdzieś u kogoś na obiedzie. A teraz słuchajcie, przebrałam się ciepło i lecimy z Kasią testować herbatki rozgrzewające. Jest jeszcze miejsce, z którego herbatek nie próbowałyśmy. A popatrzyłam ostatnio właśnie, że mieli takiego posta, że można kupić jakieś grzańce, herbatki i tym podobne, więc idziemy sobie na spacer i zahaczymy o taką herbatkę. Ubieram się ciepło, <laughs> w zasadzie to słuchajcie, weszłam do domu i już z niego wychodzę. Dzisiaj jest intensywna niedziela. Dzień dobry kochani, vlogmas dzień drugi. Jak widzicie, słuchajcie, jest przepiękne światło, piękne słońce. Jest dzisiaj pogoda po prostu cudna. 7 stopni, więc ciepło. Co prawda niezbyt vlogmasowo, ale ja się cieszę z każdego słońca, bo ja działam na baterie słoneczne. Wybieramy się zaraz z Kamankiem do Dealza i myślę do Action, żeby jeszcze dokupić ostatnie pierdółki do prezentów. Chcę też zobaczyć, czy może są jakieś fajne słodycze, bo w Action i w Dealzie zawsze jest coś, czego nie ma w sklepach. Jest południe, zaraz się zbieramy. A w zasadzie, słuchajcie, to ja jadę, bo odkurzyłam swoje prawo jazdy powoli, aż sama jestem w szoku, bo to był dosyć taki mój duży lęk. Wsiąść za kierownicę i wyjechać na drogę. W zeszłym roku jeździłam tutaj tylko w około osiedla, a tutaj ruch jest znikomy. No i jeszcze sobie jeździłam trenować jakieś tam manewry, wiadomo, parkowanie gdzieś tam na parkingu. Teraz słuchajcie, chociaż jestem cała w nerwach, chociaż stresuję się, to staram się przemóc i staram się, słuchajcie, wsiadać tak jak mogę, to wsiadam i jadę nawet te krótkie dystanse, gdzieś tutaj właśnie do sklepu, <laughs> na siłownię. Robię to Dla siebie i robię to swoim tempem, pomalutku. Ja nie jestem człowiekiem, który się rzuca od razu na głęboką wodę, aczkolwiek jestem człowiekiem, któremu jak coś nie wychodzi od razu, to się szybko zniechęca. Mam taki, słuchajcie, charakter, że jak sobie wymyśliłam, że coś zrobię, to to zrobię, wrócę do tego i to zrealizuję. I właśnie tak, krok po kroczku, bez spiny, wsiadam sobie, słuchajcie, i nawet takie malutkie odległości gdzieś tam właśnie do sklepu, mieć kontakt z tym. Jeżeli macie jakieś wskazówki, jak wy po przerwie zasiadałyście na przykład za kółko, jeśli macie jakieś patenty, to koniecznie podzielcie się ze mną w komentarzach. Moim patentem jest to, ja po prostu siebie nie cisnę, robię to powolutku, robię to po swojemu, bo jak, słuchajcie, nakładam na siebie presję, to nigdy nic z tego dobrego nie wychodzi. Na razie sobie jeżdżę, słuchajcie, z kamankiem, no i powoli, powoli będę dążyć do tego, żeby jeździć sama. Tak jak widzicie, mam już prawilnie dzisiaj świąteczny sweterek. Myślę, że już więcej nie gadam, tylko zabieramy się na zakupy. Zobaczcie, kochani, co kupiłam. Action za 3 dychy. Takie sporej wielkości posłanko. I to jest posłanko, Kropusiu, dla ciebie, bo Kropusia to jest taka, że ona, słuchajcie, rozrywa te wszystkie posłanka, ciumka je, więc my na takie rzeczy nie poświęcamy jakiegoś wielkiego budżetu, bo to się po prostu najzwyczajniej w świecie nie opłaca. Ale zobaczcie, duża jest ta poducha. Ona bardzo lubi na podusiach spać, więc myślę, że jej się to spodoba. A nawet jak sobie to pogryzie, coś tam pociumka, czy rozpruje, to za 3 dychy, słuchajcie, nie będzie nawet szkoda. Chodź, Kropusiu, zobaczymy, jak ci się podoba. Chodź. To stare posłanko już jest w tragicznym stanie i ona sobie lubi wyciągać po prostu z niego watę. Masz, Kropusia, zobacz tu. Zobacz, piesku. Zobacz. I takie kupiliśmy. <laughs> Już jej się podoba. Podoba ci się? Zobacz.
Ojejku, jaka puchata, co?
No jaka fajna.
To też taką można kupić i potem wymienić.
Można, bo te blankusi też już jest takie skapceniałe trochę.
Drugi się kupi i
Kropusia, zobacz tu. Jak się wam się podoba? Jak ci się podoba to? Jak to się podoba?
Nie, nie.
Podoba się. Tutaj, słuchajcie, to kupiliśmy jeszcze dla dzieciaków bliskich jakieś tam świąteczne pierdoły, ale już nie będę wam tego pokazywać, bo być może ludzie, dla których są te rzeczy, będą to oglądać. Nie, Kamanek?
Tak.
Kamanek ma dzisiaj świąteczny outfit.
Trochę za małe.
<laughs> Oj, Kamanek sobie wziął Kinder Bueno. Kurczę, słuchajcie, dzisiaj jest jeden z tych poniedziałków, gdzie po prostu próbuję nadążyć za życiem i nie mogę. Jest po 14, jeszcze nie mam żadnego obiadu, więc myślę, że zrobimy sobie coś na szybko. Chciałabym dzisiaj jeszcze wysłać prezent do Pauli, żeby im doszedł na Mikołaja. Muszę coś zjeść, bo po prostu już mam żołądek zawiązany w supeł i jestem bardzo głodna. Jestem dzisiaj, słuchajcie, cały dzień w biegu, od rana w ogóle w pracy, na kompie. Nie uruchamiają mi się jakieś hasła, nie mogę się zalogować na różne konta. To jest właśnie jeden z tych dni, kiedy technologia jest przeciwko wam. Na szczęście na promocji, słuchajcie, ostatnio w Biedronce była lasagna, więc Kamanek kupił. Jesteśmy uratowani, mamy coś na szybko. A wieczorem będę chciała, słuchajcie, zrobić zupę meksykańską, więc wyciągam sobie już składniki. Mamy tu Kukurydzę, mamy fasolę, mamy pomidorki, jeszcze do tego będzie mięso mielone, ale mięso mielone muszę wyjąć, żeby się rozmroziło. Lubię, słuchajcie, ten okres tych vlogmasowy, bo do takich czynności jak składanie prania, nie dość, że mam pomocników jednego i drugiego, to słuchajcie, jeszcze zaraz włączę sobie TV i będę miała na pewno jakiegoś vlogmasa. Grudzień to jest taki czas, słuchajcie, że nie można narzekać na to, że nic nie ma na YouTubie, bo jest mnóstwo fajnych, świątecznych treści. Także włączam sobie, będę składać pranie w oczekiwaniu na lasagne. Dzień dobry kochani, vlogmas dzień trzeci, 3 grudnia, zaczynamy poranek. Wczoraj nagrałam tylko kilka przebitek, ale ugotowałam tą zupę meksykańską i jest naprawdę super pyszna, sycąca. Teraz mamy już rano i będziemy robić śniadanie. I na śniadanie szpinak, jajka, czosnek. Mam tu jeszcze bułeczki, więc posadzimy sobie na tym szpinaku jajka i te jajka pójdą na bułeczki. Śniadania to są chyba najfajniejsze dania do przygotowywania. Śniadania to dania do przygotowywania. Piechy, słuchajcie, szaleją, kamanek ogarnia śmieci, bo dzisiaj jest wtorek. Zabieram się za gotowanie, bo jestem głodna i już bym taką kanapeczkę z takim jajeczkiem przetrąciła. No i słuchajcie, kanapki gotowe. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Dodam warzywka. Manek też wczoraj kupił chorizo, więc poszło pod spód chorizo i kozi ser. Dobra, zabieram się za jedzenie. Wygląda smakowicie. Zrobiłam, słuchajcie, właśnie make-up i skończyłam. Dzisiaj zdenkowałam dwa produkty, o których chciałam Wam wspomnieć, bo naprawdę są fajne. Pierwszym z produktów, które dzisiaj zdenkowałam, to jest ten podkład Lumene Blur, kolorek 1,5, czyli mój kolor letni. Bardzo fajny podkład, leciutki, aczkolwiek kryjący. Polecam się zapoznać, jeżeli szukacie jakiegoś nowego podkładu. To jest taki podkład, słuchajcie, pielęgnujący waszą buzię. Tu mamy, słuchajcie, bardzo fajny korektor, kamuflaż z Catrice. Na pewno go znacie, bo to jest jeden z hitów YouTube'a. Spoko mi się go używało, dobrze kamuflował i nie ścierał się. W ogóle, słuchajcie, mam, widzę na głowie dwa kolory, bo zaczynają mi odrastać te rozjaśnione włosy. A fryzjer ostatnio zaszalał i dodał mi kropkę czerwonego na odrost, na ten mój naturalny kolor.
I ja widzę, że mam teraz, <laughs> słuchajcie, dwa kolory na włosach. Jestem trochę jak ogień, tu mam czerwony, tu mam żółte. Ale jak tak się dzisiaj patrzyłam, to nie wiem, czy następnym razem nie pójść sobie w cały taki wiśniowy brąz, bo podoba mi się, jak to wygląda, słuchajcie, do niebieskich oczu. Bardzo mi się teraz wybija kolor oczu, takie mam wrażenie. Ale wydaje mi się, że ta wiśnia fajnie tutaj gra. Ale zobaczymy, słuchajcie, czy mi się to nie odwidzi, bo ja co miesiąc mam <laughs> inny pomysł na siebie. Pakuję się na siłownię. Wtorki zazwyczaj to jest właśnie dzień, gdzie robimy trening na siłowni. I chyba po treningu skoczę na kawkę do mamy. Jestem dzisiaj mega jakaś zamulona, nie mogę oczu otworzyć, więc myślę, że taki trening będzie jak znalazł. Ładuję też moje bateryjki energii świątecznej u mamy, bo moja mama jest najbardziej pozytywną osobą, jaką ja znam. A przy okazji, słuchajcie, kocha święta. Myślę, że podzieli się trochę ze mną energią. Trzeba napełnić bidon. Dobra, i jeszcze oczywiście muszą być i słuchawki, buty i jeszcze książka. Dzisiaj mi w ogóle chyba wypada cardio, więc jak znalazł na książkę. Wczoraj się przyssałam, słuchajcie, do świątecznego listu. Jestem już prawie w połowie przed snem. A wcześniej jeszcze czytałam Magię domową, ale ostatnio, słuchajcie, no ciężko jest z tym czytaniem. Mobilizacja jakaś musi nastąpić. To jest mój sposób. Zabieram po prostu książkę ze sobą wszędzie, na siłowni, gdzieś tam jak wybywam. Jak na coś czekam, to zawsze czytam. Będziemy się powoli zbierać, a ja czekam, aż po prostu spłynie na mnie energia. Ja jestem u mamy. Co prawda troszeczkę mi po prostu serce podskoczyło do gardła, bo mamy nie było w domu, już myślałam, że się coś stało. Mama po prostu wybyła na zakupy. To jest moja shopping queen. I już, słuchajcie, mama przystraja powoli świątecznie, zmieniła poduszki. Jest tutaj też świąteczny kocyk.
Czy ta poduszka lepiej będzie tu?
Mhm.
A te tutaj?
Na fotelu, a te tutaj.
A te tutaj?
Chyba tak, bo te do kanapy tak współgrają.
No dobra, a te będą ładnie z tym zielonym, nie?
Mhm. Mhm. Na tych fotelach to będzie lepiej wyglądać. O, jak ładnie, mama. Ja zapomniałam w ogóle sobie zmienić poduszek. Ja nie wiem, czy ja mam jakieś świąteczne. Muszę przeszukać swoje. Bo to jednak taki klimacik daje. Ale ładnie. No te jelonki, muszę ci powiedzieć, masz urocze. Pięknie.
No nie.
Przyszłam do mamy w poszukiwaniu świątecznego ducha i znalazłam. Wszystkie sąsiadki mogą mamie tych świecących okien już zacząć zazdrościć.
No ale tam niektóre też już mają pomyte, widziałam.
No, mama jak idzie i mama się patrzy w okna i mówi, no, ta już umyła, ta i się pięknie świecą. Ale raczej traktujesz jak taką pozytywną motywację. Nie mówisz, o, ta ma brudne, tylko ta ma pięknie umyte, nie?
Nie, nie, tylko że ta ma pięknie umyte, ja nigdy nikogo nie krytykuję.
No. Mama jest właśnie raczej z tych ludzi, że raczej widzi to, co dobre.
Mam, zobacz, przepisy, już przepisy mam w teczce.
Uuu, świąteczne nawet są te. O matko, patrzcie na to. Ale jajca, ale się przygotowałaś.
A tutaj mam gazetki takie, co są same z przepisami, zobacz, takie.
No w teczce to już masz świąteczne akta.
Same przepisy. Już wszystko zrobiłam.
Nadzielona jest ta.
No.
Ale fajnie.
Bo stwierdziłam, że już muszę mieć świąteczne. Ta fajna tutaj. Bo to są takie...
Pani domu. To jakaś nowa, tak? Czy stare?
No.
No, nie wiem, no może któraś nowa, może któraś stara, bo to takie jakie miałam.
Akta. Słuchajcie, są świąteczne akta.
To już są posegregowane.
No.
Śledziki osobno, wszystko osobno.
Pierogi widzę.
I pierogi.
Ryby jakieś. Postna kapusta z grzybami, a my robimy zasmażaną.
No, to jest taka postna.
To jest taka, jaką my robimy, tak?
No, tylko ja tam swoje. Tam czasami patrzę, bo może jakieś fajne.
Mamo, miodownik z serem.
No, z serem też mam. No i tam jeszcze są, mam chyba ze 7 miodowników.
Fajnie wygląda. Ale będziesz się tam robić?
Nie, no, który wybiorę, bo nie wiem z czym. Czy z kaszą manną, czy z...
A jaki robiłyśmy rok temu? Trzeba by było vlogi obejrzeć.
Dobry był.
Mhm. Kaweczka pyszna.
No i jak ta kawka?
Bardzo dobra. Na siłowni prawie, powiem Ci teraz, osób nie ma. Znaczy przynajmniej w tej przerwie obiadowej. Bardzo mało jest ludzi. Nie ma takiego tłumu. Ale już myślę, że od pierwszego to się zacznie. Że ludzie postanowienia robią i no już będzie tłum.
Tak?
Zawsze jest więcej ludzi w styczniu. A co my tu mamy? Uuu, jakieś bułeczki. Pączek nawet! Ale Dzień Dziecka. Tu, tu, tu. Uhu.
No i dobry taki.
Ale pyszne.
Wybrałam taki najlepszy, bo to różne były. Tak jak po 4 z czymś są.
Z różą.
No, nawet nie widziałam, że z różą. Chciałam wybrać taki najładniej wyglądający.
Pyszne. Mamy już wieczór, słuchajcie. Ja będę sobie ściągać makijaż, zmywać. Idę na górę się wykąpać. Dzisiejsze popołudnie mi minęło pod znakiem takiego strasznego zmęczenia po tym treningu. Zmęczone strasznie oczy i myślę, że to widać. Idę sobie wziąć taką kąpiel. Dzisiaj jest ten dzień, że po prostu nie mam mocy. Może mnie coś bierze. Kamankowi wyskoczył jęczmień i mówi, że może jakiś wirus. Czuję się tak średnio, ale zazwyczaj taka gorąca kąpiel mi pomaga, także zmywam sobie makijaż i idę sobie na górę przygotować taką rozgrzewającą kąpiel z tą eukaliptusową solą z Kneippa, która zawsze mi pomaga na przeziębienia. Trwa operacja przygotowywania zimowej herbatki, także do zimowej herbatki będzie nam potrzebna oczywiście herbatka i tutaj bazą będzie ta stekana. Ja zazwyczaj daję dwie torebki, więc sobie bierzemy. Dorzucę też do niej trochę herbatki z nata, którą przywieźliśmy z Turcji. Wrzucimy też oczywiście soku malinowego, który mam od mojej cioci. Trochę imbiru, trochę cynamonu, kardamon i kilka goździków. Kluczowym składnikiem będą też cytrusy. Mamy tutaj pomarańczkę i cytrynkę.